Więc właśnie skończyłem siódmy sezon Arrowa. No, porusza to, w sensie nagrywam teraz na żywo reakcję. Nie chcę się, mówię cicho i nie chcę się pruć, bo już jest późno, ale o matko, ale mnie to poruszyło. W sensie naprawdę zrobili to zakończenie tak, żeby poruszało i im to bardzo dobrze wyszło. Nie będę nic tutaj spoilerował, ale po prostu no to łapie za serce, to łapie naprawdę. A no ja miałem ciarki przez całe zakończenie i prawie się popłakałem w jednym momencie, także jest naprawdę, naprawdę dobrze. Naprawdę to jest mocne. I tylko szkoda, że nie ma teraz na Netflixie dalej ósmego sezonu, bo chętnie bym do końca dopatrzył, ale no cóż, trzeba czekać. Ale siódmy sezon naprawdę robi robotę i naprawdę Arrow jest serialem po prostu świetnym i z tego uniwersum chyba nawet mogę stwierdzić, że najlepszym, naprawdę, bo ta historia, cała ta historia porusza i jak odkrywamy coraz to dalsze detale poszczególnych rzeczy, no to daje po prostu takie no daje te uczucia, tak, to wszystko, co się czuje. Takie na przykład ja teraz w sezonie, na koniec sezonu siódmego, tak? Wow, po prostu wow. I naprawdę świetnie to jest zrobione. No, także taka krótka <laughs> relacja. Naprawdę ciężko mi mówić, bo po prostu poruszyło, no. Wow, po prostu gratulacje dla twórców. Genialnie stworzyli to wszystko.